Każda sekunda niesie zmiany. Każda chwila tworzy nową historię. Witajcie w audycji Świat w czasie rzeczywistym, gdzie analizujemy codzienność z głębszym spojrzeniem. Rozmawiamy o wydarzeniach i odpowiadamy na pytania, które muszą zostać zadane. To tutaj teraźniejszość staje się początkiem dyskusji o przyszłości. Zaczynamy. Gościem dzisiejszego odcinka jest Vincent Wiktor Severski, a właściwie Włodzimierz Sokołowski. To polski pisarz i były funkcjonariusz wywiadu P R L i trzeciej R P, który przez dwadzieścia sześć lat pełnił służbę, a w tym niemal połowę poza ojczyzną. W agencji wywiadu doszedł do stanowiska dyrektora biura. Po zakończeniu kariery wywiadowczej w dwa tysiące siódmym roku rozpoczął działalność pisarską. Jego książki, które sprzedały się w setkach tysięcy egzemplarzy, są cenione za realistyczne przedstawienie świata wywiadu. Zapraszamy.
Dzień dobry, z wielką radością i przyjemnością, jak zawsze w Szkole z Charakterem witamy pana pułkownika Włodzimierza Sokołowskiego, czyli pisarza Wincentego Severskiego. Dzień dobry, panie pułkowniku.
Dzień dobry panu, dzień dobry wam wszystkim.
Teraz zwrócę się do pana jako autora książki. Po, od paru dni w księgarniach Krawiec, a autor książki to zapewne mistrz krawiecki. Kiedy pan przygląda się temu, co się dzieje na świecie, to jaki garnitur nam świat w chwili obecnej kroi? Czy spodziewał się pan, że to będzie taka, taki wytwór sztuki współczesnego świata krawiecki?
Obawiam się, że świat nam kroi mundur i chciałbym się bardzo mylić i mam nadzieję, że, że ta moja wizja się nie spełni. Ale jest zasada: przezorny zawsze ubezpieczony. I ten mundur jednak dobrze mieć na wszelki wypadek, nawet jeżeli nie będzie trzeba go włożyć. No mówiąc innymi słowami, e, sytuacja jest w tej chwili e, dosyć skomplikowana. Nawet bym powiedział groźna.
Panie pułkowniku, y, pracował pan y, jako oficer wywiadu na terenie Bliskiego Środkowego Wschodu, to nasi słuchacze mogą odnaleźć taką informację w internecie. Y, Z działań z, związanych ze służbą na pewno pamięta pan zdarzenia związane z prewencyjnymi atakami Izraela na Irak, potem na Syrię. W chwili obecnej Izrael prewencyjnie zaatakował Iran, Teheran. Czy Izrael takie decyzje podejmuje pochopnie, czy była to decyzja sprawdzona i jest to być albo nie być Izraela?
Bardzo trudno mi odpowiedzieć na to pytanie i myślę, że w ogóle jest niewiele osób a w tej chwili na świecie, które mogą jasno, czy w jakimś sensie no, odpowiedzialnie próbować odpowiedzieć na to pytanie. Ja wychodzę z założenia, z uwagi na zawód, który wykonywałem, moją służbę, że e, z całą pewnością kierownictwo państwa Izrael wie dużo więcej niż e, może nam się, jak to się mówi, wydawać. E, takie muszę przyjąć założenie. Ja nie wiem, czy tak jest, ale muszę przyjąć takie założenie, że skoro podejmuje się tak dramatyczną decyzję o uderzeniu na Iran, to znaczy, że informacje wywiadowcze, które posiadał Izrael, wskazywały na to, że ze strony Iranu może grozić coś, może Iran może stwarzać zagrożenie. Ale no zresztą powiedzmy sobie uczciwie, że dla Iranu Izrael jest wrogiem takim, można powiedzieć, instytucjonalnym od dziesiątków lat. Może nie tyle Izrael nawet, jak powiedział, co tylko i to mówią syjonizm. Więc to wiemy nie od dzisiaj, że dla reżimu Ajatollah Izrael jest zagrożeniem. Zresztą nie tylko był dla Iraku, dla Syrii, dla większości krajów. Więc muszę przyjąć takie robocze założenie z punktu widzenia mojego zawodowego, że jakieś informacje musiały, musiały przeważyć o tym, aby podjąć tak e, trudną, muszę powiedzieć, trudną decyzję o rozpoczęciu chyba, i tu postawię nacisk, akcent chyba, wojny z Iranem.
No właśnie mamy kłopot z tym definiowaniem pojęć, nie tylko w Ukrainie teraz, także przy tym konflikcie, że słowa wojna unikamy, wymienię, stosujemy zastępcze różnego rodzaju synonimy. Ale panie pułkowniku, chciałbym teraz odnieść się do pana jako pisarza i właśnie do tego tytułu pańskiej ostatniej książki Krawiec. Jeżeli byśmy popatrzyli na taki wykrój, który na świecie układa się i właśnie nie wiemy w co, taki patchwork to jest z ostatnich trzech lat. Rosja atakuje Ukrainę, będąc przekonana, że to będzie szybka, krótkotrwała kampania, to się wszystko wywraca do góry nogami. Rosja szuka wsparcia i dla siebie i znajduje je w Iranie. Iran nie czyni tego bezinteresownie. Coś musi otrzymać w zamian za wsparcie, którego udziela Rosji. W parę miesięcy później Instytucja, którą na pewno Iran w jakiejś mierze kontroluje, Hamas atakuje Izrael. Potem mamy zdarzenia związane z Hezbollahem. Mamy jeszcze w Jemenie Huti, którzy atakują i też nie czynią tego bez zgody oczywiście Teheranu. No i Teheran, czy może myśleć w ten sposób, że wojna, którą Izrael toczy w Gazie i która toczy się w Libanie, nie będzie pozwalała dostrzec Izraelowi zmian, jakie zachodzą w polityce nuklearnej Iranu, bo przecież administracja nowego prezydenta dała Iranowi sześćdziesiąt dni, żeby jakoś problem związany z porozumieniem dotyczącej broni nuklearnej uregulować, czy w ogóle energii nuklearnej. Teheran tego nie czyni i w sześćdziesiątym pierwszym dniu Tel Awiw, Jerozolima atakuje Teheran. Czy to się da jakoś, jako mistrzowi krawieckiemu, skroić jakoś?
Hmm. Skroić to to można, nawet można to w jakimś sensie sfastrygować, ale zszyć tego w jakiś konkretny garnitur ja nie jestem w siłach. Powiem tak, Izrael do tego ataku to widać po prostu po zdarzeniach ostatniego czasu. Izrael przygotowywał się do tego. I, i atak, zajęcie Gazy, obalenie reżimu Asada, rozprawa z Hezbollahem. To było wszystko uderzenie, że tak powiem, uprzedzające, osłabiające obecność Iranu w bezpośrednim, bezpośrednim, bezpośredniej bliskości Izraela. I jak gdyby teraz uderzenie rakietowo-lotnicze jest jak gdyby tego dopełnieniem. E, Jakie będą, jaki będzie przebieg tego konfliktu, jak on będzie wyglądał, w którą stronę to się rozwinie, nie jestem absolutnie w ogóle w stanie dzisiaj tego naszkicować, nawet sfastrygować. Nie jestem w stanie tego, tego garnituru w żaden, w żaden sposób. Um, także nie wiem, nie wiemy, jaką rolę odegra w tym Rosja, jaką odegra, odegrają Chiny, a i co, co istotne pozostałe kraje arabskie. Jesteśmy na samym początku tego konfliktu. Sam pan powiedział, że Rosja liczyła na blitzkrieg w Ukrainie. Ja nie jestem taki przekonany, czy oni to liczyli, ale my tak zakładamy, prawda, że prawdopodobnie.
Być może taki mieli, mieli takie założenie, że będzie to blitzkrieg, ale mieli z całą pewnością też inne plany, ewentualnościowe, zastępcze, że jeżeli nie będzie blitzkriegu, to będzie to, a jeżeli nie to, to to i w tym to yy, takie posunięcia. I przypuszczam, że jeśli chodzi o w tej chwili o nowy konflikt, który mamy, niesłychanie niebezpieczny, dlatego że toczy się na, na terenie bezpośrednio dotyczącym ważnego zaplecza surowcowego świata. Też nie wiemy, w którą stronę to pójdzie. Oczywiście, że Irańczycy spodziewali się tego zdarzenia. Irańczycy, no przepraszam za kolokwializm, to nie są głupcy. To jest e, dosyć dobrze wykształcony, e, zorganizowany reżim e, o bardzo długiej tradycji, historii, e, kulturze. Oni oczywiście spodziewali się tego wydarzenia, także i byli w jakimś sensie na pewno na niego przygotowani. Więc kwintesencją e, odpowiedzi na pana pytanie jest to, że z całą pewnością i obie strony, Izrael i Iran i pozostałe kraje, mają plany ewentualnościowe. Jakie one są, przekonamy się w najbliższych dniach czy tygodniach.
Panie pułkowniku, mamy taką nietypową sytuację, że rakiety balistyczne irańskie nie są tylko wystrzeliwane z terenu Iranu, także z terenu Jemenu. No i mamy informację, że jedna z tych rakiet dolatuje w okolice Tel Awiwu, uderza w Instytut Naukowy. Trudno sobie nie wyobrazić e, sytuacji, co by było, gdyby głowica miała inny niż konwencjonalny charakter. E, Czy Izrael przed taką mozaiką uderzeń rakietowych jest w stanie się obronić?
Izrael przeszedł szkołę w czasie wojny w Zatoce. Mało kto dzisiaj pamięta, że w tym czasie Saddam strzelał również rakietami na Tel Awiw, które osiągały Tel Awiw, Jerozolimę i inne miejsca. Od tamtej pory Izraelczycy zrobili ogromny postęp technologii wojskowej. Wszyscy znamy żelazną kopułę. To bardzo dobrze działający system, ale każdy system ma swoje wady i braki i żaden nie jest doskonały. I dokładnie to samo, przypuszczam, wrażenie mogą mieć na obrońcy albo obrona Izraela A co by było, gdyby któraś rakieta była uzbrojona w głowicę? Problem polega na tym, że nie każda dociera. W sensie wojskowym, strategicznym to jest dużo bardziej skomplikowane. Trzeba by wystrzelić przynajmniej kilkadziesiąt rakiet z głowicami atomowymi, żeby jedna doleciała. Tak, to, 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 to jest, no nie wchodźmy w detale techniczne, ja też nie jestem specjalistą. Ale świadomość dla społeczeństwa zagrożenia na pewno jest. Ale społeczeństwo Izraela jest na to przygotowane, bo oni no, zagrożeni żyją już dziesiątki lat, a zagrożeni z powietrza od wielu lat, więc są jak gdyby na to przygotowani, ale powtarzam, dokładnie nie wiemy, jak to się potoczy, jak to się rozwinie, co Iran jeszcze może mieć w zanadrzu, a, aby wywrzeć presję militarną na, na Izrael. Nie, nie jestem w stanie przewidzieć jakiegoś bardziej <laughs> przekonującego scenariusza wydarzeń.
Panie pułkowniku, dawno, dawno temu Václav Havel napisał taki genialny esej Siła bezsilnych. On dotyczył e, wartości intelektualnych, wartości wolności słowa i tego wszystkiego, co się wiąże ze społeczeństwem otwartym, jakie, jaką siłę oporu może mieć społeczeństwo otwarte. A dzisiaj siłą bezsilnych są różne nietypowe działania militarne i ostatnio widzieliśmy, co Ukraina przy pomocy dronów zrobiła poprzez operację swoją wojskową na terytorium Rosji. Widzieliśmy parę ujęć, nie mamy ich w pełni zweryfikowanych, na ile ten atak na Teheran koordynowały izraelskie służby specjalne z terytorium Iranu. Ale to jest broń obosieczna. Inni też mogą zacząć w ten sposób działać przeciwko tym, którzy się im wydają silniejsi. Jak bardzo w opinii pana zmienia się charakter prowadzenia konfliktów, działań wojennych w, w obliczu tego, co się dzieje w Ukrainie i w obliczu tego, co się dzieje na Bliskim i na Środkowym Wschodzie?
Więc mamy do czynienia z dużymi konfliktami, a, które do czynienia z dużymi konfliktami po wielu latach e, względnego spokoju, albo bym powiedział mm, e, innych warunków, a, które obowiązywały także w kwestiach technologicznych.
E, Technologia w ostatnich latach, szczególnie właśnie wojskowa, poszły bardzo do przodu. I myślę, że e, wojna w Ukrainie, ale bardzo podobnie może być i w przypadku tego konfliktu, to jest wielkie pole doświadczalne dla, e, dla kompleksów przemysłowych, wojskowych, ale i dla polityków, i dla dowódców, dla armii, dla taktyki, dla strategii. Wszyscy się uczą. Wojnie w Ukra- wojna w Ukrainie nie tylko e, nauczyła Ukraińców, Rosjanie też wyciągają z niej wnioski. Myślę, że podobnie będzie, że tak jest właściwie zawsze. E, w każdym wypadku. Myślę, że w, w, w wypadku wojny na Bliskim Wschodzie, która się wyraźnie rozkręca, będziemy mieć również do czynienia z sytuacjami, które będą zaskakujące dla nas, także w kontekście wykorzystania nowych technologii. Więc to jest właśnie wielka groźba, tak zagrożenie wynikające z tej sytuacji i tych konfliktów, że my do końca nie jesteśmy w stanie przewidzieć e, e, tej, e, tego modus operandi, które będzie stosowane, modus operandi pola walki. To jest duże zaskoczenie, więc e, kto przypuszczał, że drony odegrają tak ogromną rolę w konflikcie w Ukrainie, prawda? Jeszcze właściwie ta wojna dopiero pokazała możliwości wojen i wojsk dronowych, prowadzenia działań w kosmosie. W tym wypadku również możemy mieć z tym do czynienia. No, jestem pełen niepokoju, jeśli o to chodzi, bo e, starcie Iranu i Izraela jest, może wciągnąć w ten konflikt, może wciągnąć w ten konflikt innych ważnych graczy z tego regionu, również posiadających ogromne możliwości militarne.
Panie pułkowniku, moje ostatnie pytanie dotyczy tego, co przed chwilą pan powiedział, że jest pan pełen niepokoju. Ale nie zostawiając naszych słuchaczy tylko z niepokojem, to odwrócę to pytanie do pisarza Wincentego Severskiego. Czy w tak skomplikowanym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym, jest szansa na pokój? Czy jest szansa, żeby z tego impasu międzynarodowego, który rozgrywa się w różnych częściach świata, gdziekolwiek pojawiła się jakaś pokojowy zwiastun, jakaś pokojowa jaskółka?
Jest nadzieja. To, to nigdy nie jest tak, że, <clears throat> że w tego typu konfliktach wszystko jest rzucane na szale. Nigdy się nie stawia sprawy być albo nie być, życie lub śmierć. Zawsze są to, o czym mówiliśmy, różne warianty, plany ewentualnościowe. I przypuszczam, że wszystkie strony takie, wszystkie strony, które przecież spodziewały się tego konfliktu, takie plany mają. Ja bym powiedział też, e, e, zarówno Izraelczycy, jak i Irańczycy, bo jeżeli mówimy o tym konflikcie, Irańczycy potrafią zachować również dystans. Oni jednak mimo wszystko kalkulują swoją historię i politykę na długich perspektywach. E, tak jak historia Iranu jest przecież to są tysiące lat funkcjonowania tej kultury. E, oni mają to poczucie jednak trwania i e, dyplomacji, wartości słowa. No, aczkolwiek reżim jest, jest nie do zaakceptowania dla nas, który to więc mimo wszystko mam wrażenie, że, że przyjdzie taki moment, oby jak najszybciej, że wszystkie strony te, tego konfliktu, czy tych konfliktów, z którymi mamy teraz do czynienia, dojdą do jakiegoś porozumienia. No, martwi mnie tutaj, już tak na zakończenie dodam, był taki kraj, jest taki kraj, jak Stany Zjednoczone, który zawsze przez wiele dziesięcioleci odgrywał rolę moderatora również w tego typu sytuacjach konfliktowych. I tu jest mały problem. Nie ma tych Stanów Zjednoczonych dziś. Ale może się przebudzą, zobaczymy.
A my zapraszamy naszych słuchaczy, żeby się przebudzili do lektury najnowszej książki Vincenta Severskiego, Krawiec. A naszym gościem dzisiaj był nie tylko autor Krawca, ale także były oficer wywiadu, pan Włodzimierz Sokołowski. Bardzo, bardzo dziękuję, panie pułkowniku.
Dziękuję bardzo za uwagę.